Czujesz nagły, mocny ucisk w klatce piersiowej? Serce bije jak szalone? Przestań dźwigać ciężary z przeszłości i powiem Ci, jak to zrobić. I być może próbujesz sobie to jakoś wytłumaczyć, że to stres pracy, nieprzespane noce, czy po prostu trudny okres. Ale co jeśli to nie Twoje ciało woła o pomoc, tylko Twoja dusza? Dusza, która ma już dosyć dźwigania ciężaru dawnych historii, ran i emocji, które wciąż w Tobie żyją. Widziałem to już u wielu osób. Różny wiek, różne doświadczenia, a jednak ten sam schemat. Serce mówi stop. I wiem, jak dotrzeć do sedna i uwolnić cię od tego ciężaru. To nie jest magiczna pigułka, tylko proces, który krok po kroku daje lekkość i spokój. Jeśli czujesz, że to moment, żeby wreszcie odetchnąć, napisz do mnie wiadomość. Zrób ten pierwszy krok, aby uwolnić się od przeszłości i odzyskać spokój, na który naprawdę zasługujesz.